Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj z mojej ławeczki. Ławeczki, którą bardzo wielu z Was już zna, ale na której nie nagrywałam rozważań już dość długi czas, ze względu na niesprzyjające warunki klimatyczne. Nie przychodziłam tutaj, bo to jest troszeczkę dalej od mojego domu niż lasek, w którym się ostatnio tam rozlokowałam. Ale jestem tu dzisiaj. Jestem tu na prośbę Janusza, bo napisał, że czeka na spotkanie z ławeczki. No więc myślę sobie, co mi zależy przejechać te parę kilometrów dalej i usiąść właśnie tutaj i z tego miejsca podzielić się z Wami Słowem Bożym. Cieszę się, że mogę to zrobić. Cieszę się, że tu jestem. Moi drodzy, w porównaniu z poprzednim dniem mamy dzisiaj tutaj zupełnie inną pogodę. Jest chyba z dziesięć stopni mniej. Jest po prostu zimno. Ale wiecie co? Kiedy przeczytałam Słowo Boże i pozwoliłam, by ono pracowało w moim wnętrzu, to przeniosłam się w zupełnie inny klimat. Klimat ciepła. Klimat takiego przyjemnego, delikatnego, wiosennego lub letniego deszczu. Przeczytam Wam najpierw słowo, a później Wam opowiem o tym moim doświadczeniu. Słowa pochodzą z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan Bóg. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Muszę Wam powiedzieć, że zawsze, kiedy czytam ten fragment, to doznaję jakiegoś takiego głębokiego poruszenia. To jest słowo, które tak mocno do mnie przemawia. Słowo Boże jako deszcz. Tutaj jest pokazana ulewa, śnieg, ale mi się to słowo dzisiaj skojarzyło właśnie z takim ciepłym, letnim, wiosennym deszczem. Kilka razy w życiu zrobiłam coś takiego trochę szalonego. Kiedy padał deszcz, taki właśnie ciepły, rzęsisty, taki wiecie, taki bardzo konkretny, wyszłam na dwór, aby pozwolić się mu zmoczyć. Chciałam po prostu w tym deszczu się zanurzyć. Chciałam, żeby on mnie tak, tak mocno zmoczył. Chciałam poczuć ten deszcz na własnej skórze. Chciałam, żeby on przeniknął przez moje ubranie i po prostu dotykał y, mojego ciała.
I to było takie piękne doświadczenie. Raz pamiętam, że biegałam po tym deszczu z moim synem małym i obydwoje mieliśmy niesamowitą frajdę. Ale czasem wychodziłam sama. Piękne doświadczenie. I właśnie kiedy przeczytałam to dzisiejsze słowo, to mi się to przypomniało. Przypomniało mi się to, jak ten deszcz dotykał mnie, jak przenikał mnie, jak wyzwalał we mnie taką radość życia. I podobnie jest, moi drodzy, ze Słowem Bożym. Słowo Boże jest jak deszcz, który przychodzi, aby nawodnić nasze serca, nasze umysły, aby przemieniać nas, aby nas ożywiać, aby mogło zmartwychwstać to, co już jest jakieś takie zapomniane, może nawet ledwo żywe, żeby to mogło powstać na nowo, żeby mogło się zrodzić coś nowego, żeby te nasiona jakiegoś dobra, jakichś pragnień pięknych, jakichś marzeń pięknych, żeby to wszystko mogło po prostu ożyć i mogło z tego wyrosnąć coś, coś pięknego. Słowo Boże to jest taki deszcz miłości, którym Bóg chce nas po prostu zmoczyć, zrosić, którym chce nas dotknąć. I wiele rzeczy mogłoby się w naszym życiu zmienić, wiele rzeczy mogłoby się wyjaśnić w naszym życiu, gdybyśmy pozwalali, aby to Słowo Boże nas dotykało. Moi drodzy, ile w tym Słowie jest mądrości, ile miłości, ile dobroci. To jest niepojęte dla nas. To jest dla nas niepojęte. To Słowo jest żywe i skuteczne. Ono ma moc. Kiedy siadamy, aby przeczytać fragment Słowa Bożego, spotykamy się z Bogiem. Spotykamy się z żywym Bogiem. I ten Bóg nas przenika. Ten Bóg wchodzi w nasze wnętrza. Tylko wiecie, w tym wszystkim chodzi o to, żeby zaufać Bogu, żeby uwierzyć w to, że to Jego Słowo jest zupełnie inne niż te nasze ludzkie słowa. Że to Słowo jest największe, najwspanialsze, najpotężniejsze. Nasze ludzkie słowa też mają moc, tak? Bo mogą podnieść kogoś, mogą kogoś podeptać. Ale Boże Słowo, jaką ono ma moc i ono zawsze działa na naszą korzyść, moi drodzy. Z tego musimy sobie zdawać sprawę.
To Słowo użyźnia, tak, glebę naszych serc, tak jak ten deszcz użyźnia glebę, aby mogła ona wydać nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak Słowo Boże użyźnia glebę naszych serc. I tak w sposób taki niezauważalny może dla nas od razu, ale w czasie rozłożony zmienia nas. Słowo Boże nas zmienia. Słowo Boże otwiera nam oczy. Słowo Boże poszerza nasze horyzonty. Jak my mamy się stawać podobni do Boga, moi drodzy? Jak mamy odkopywać w sobie ten Boży obraz, jeżeli my nie czytamy Słowa Bożego, jeżeli my nie poznajemy Boga? Bóg daje siebie poznać w swoim Słowie. My nigdy nie ogarniemy Boga tak całkowicie. My nie będziemy w stanie ogarnąć Boga do końca naszych dni, ale stopniowo będzie się nam odkrywał On właśnie, kiedy będziemy czytać Jego Słowo. I będziemy wtedy pewni, że On jest tym, który nas kocha. Moi drodzy, piszecie w komentarzach o tym, że nie potraficie sobie poradzić z, ze świadomością, że cierpią niewinne dzieci, że są jakieś tragedie, że ludzie tracą y, dzieci swoje, że im umiera na przykład dziecko. Jak sobie poradzić z takim cierpieniem? Jak pogodzić miłość Boga właśnie z takim cierpieniem? Moi drodzy, tylko sięgając po Boże Słowo, będziemy mogli w jakiś sposób zbliżyć się do tej tajemnicy. Pewnie nie odgadniemy jej do końca naszych dni, ale coś się otworzy w naszych sercach, w naszych umysłach, co pozwoli nam to przyjąć, zaakceptować. Bóg widzi zupełnie inaczej niż my. Boże myślenie jest zupełnie inne niż ludzkie myślenie. Bóg mówi o tym w swoim słowie. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, a drogi moje drogami waszymi. Bo jak niebo góruje nad ziemią, tak moje myśli nad myślami waszymi. Chyba mniej więcej tak to brzmi. Ale sens jest taki, że my nigdy nie przenikniemy do końca Bożego myślenia, ale możemy coraz bardziej się do Niego przybliżać, właśnie poznając Boże Słowo.
I to, co się nam teraz wydaje niejasne, za jakiś czas może się troszeczkę choćby rozjaśnić. I mi się wydaje, że my zaczynamy od niewłaściwej strony często, moi drodzy, próbować zrozumieć różne rzeczy. Bo my chcemy tak ludzkim rozumem to objąć. No Panie Boże, wyjaśnij mi, jak dobry ojciec może patrzeć na ból swoich dzieci. A może powinniśmy najpierw wysilić się, aby tego ojca poznać i pozwolić się Jemu poprowadzić, moi drodzy. On nas będzie prowadził przez te różne trudne sytuacje, przez te różne nasze wątpliwości. On jest tym, który przeprowadza nas przez tą ciemną dolinę w naszym życiu. To też mówi Słowo Boże. Choćbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Wszystko, zobaczcie, wszystko się opiera na ufności wobec Boga. I wierzę w to, że to Jego Słowo nie kłamie. Jeżeli ja się chwycę tego słowa, jeżeli będę go znała, będę je sobie powtarzała, ono będzie naprawdę mnie przemieniać i naprawdę będzie mnie prowadzić. Ja tego doświadczam, moi drodzy, w moim życiu. My próbujemy w takich ludzkich kategoriach oceniać życie. W tych kategoriach doczesnych, moi drodzy, my mamy tą perspektywę życia tutaj, a Bóg ma perspektywę wieczności i On te sprawy widzi zupełnie inaczej. I On to nasze życie widzi zupełnie inaczej niż my i wartość tego życia widzi zupełnie inaczej niż my ją postrzegamy. Może my czasem za bardzo się koncentrujemy właśnie na tych jakichś takich, wiecie, cierpieniach, brakach, zamiast popatrzeć na to szerzej. Ja wiem, że to jest trudne. Ja wiem, że to jest trudne, ale wiem, że ludzie, którzy nawet bardzo cierpią, ale są w tym cierpieniu z Bogiem, oni widzą sens swojego życia. Moi drodzy, moja mama rok temu, dokładnie rok temu miała udar. I z osoby w pełni sprawnej, osoby bardzo energicznej, naprawdę takiej, która miała bardzo dużo siły i każdy ją podziwiał za to, że ciągle tylko biega, ciągle coś robi, ciągle się czymś zajmuje. W jednym dniu stała się osobą leżącą, wymagającą całkowitej opieki. Ale wiecie, ani razu z jej ust nie usłyszałam narzekania i pretensji do Boga. Ani razu, moi drodzy.
Dzisiaj sobie to uświadomiłam przed mszą świętą właśnie, że moja mama ani razu nie narzekała na to, ani razu nie pytała, dlaczego mi się to przydarzyło. Myślę, że przyjmuje to bardzo dzielnie, ale myślę, że tylko dzięki temu, że sama była zanurzona w modlitwie, w Bogu i też ma tą opiekę modlitewną ze strony rodziny. No i ma też miłość ze strony tych najbliższych osób, które naprawdę pięknie się nią opiekują. I to trudne doświadczenie, bardzo trudne dla całej rodziny, ono też wyzwoliło dużo miłości w tej naszej rodzinie. Naprawdę też dużo rzeczy pokazało, dużo rzeczy, które wymagały jakiejś przemiany. Dzięki temu, co się stało, mogło się choć troszkę zmienić. Naprawdę, kiedy sycimy się Bożym Słowem, kiedy trwamy w Bogu, to inaczej przeżywamy trudne doświadczenia. Dajmy się temu Słowu prowadzić, moi drodzy, dajmy się Jemu prowadzić. Poznawajmy Boga w nim. Zobaczcie dzisiejszy psalm. Mówi: wysławiajcie razem ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością, oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto biedak zawołał i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Oczy Pana zwrócone na sprawiedliwych, uszy Jego otwarte na ich wołanie. Pan zwraca swe oblicze przeciw złoczyniącym, by pamięć o nich wymazać z ziemi. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Moi drodzy, pozwólmy, aby to Słowo Boże w nas wnikło. Pozwólmy. Przeczytajcie, moi drodzy, choćby jedno zdanie dziennie z Pisma Świętego. Takie słowo, które was będzie karmić i syćcie się nim. Pozwalajcie, żeby ono wnikało jak ten właśnie taki deszcz, który ma za zadanie wzbudzić w tej glebie życie. Niech to Boże Słowo wzbudza życie w naszych sercach.
Niech napełnia nas nadzieją, pokojem, ufnością wobec Boga. Moi drodzy, ja naprawdę nie mogłabym żyć bez Bożego Słowa, bo to Słowo tak dużo mi daje i tak dużo zmienia w moim życiu. Naprawdę, to Słowo jest żywe. To jest Bóg. W tym Słowie jest Boża obecność. A tylko Bóg może nas zmienić, tylko Jego światło może wchłonąć nasz mrok, nasze wątpliwości, rozjaśnić to, co jest jakieś jeszcze dla nas niezrozumiałe. Cóż, kochani, zmarzłam bardzo mocno, więc dzielę się z Wami jeszcze moim wierszem dzisiejszym i nagrywam shorta i zmykam do domu. Tytuł wiersza brzmi Słowo życia. Staję w ufności przed Tobą, Panie. Błagam, zraszaj mnie kroplami swoich słów. Niech wnikają w moją duszę, ciało i umysł. Obmywają mnie z brudu grzechu, ukazują Twej bezgranicznej miłości cud. Gdy wsłuchuję się w Ciebie, odzyskuję życie. Słabość moją wypełnia Twoja moc. Zaczynam rozumieć więcej, widzieć szerzej. Coś się zmienia, światło zabiera mrok. Naprawdę, to ma ogromne znaczenie, czy znajdę czas, by Twoim słowem sycić się. W nim bowiem jest Twoja mądrość, łaska Twoja, ono do świętości prowadzi mnie. Więc pochylam się codziennie nad tym największym, najwspanialszym ze wszystkich słów i trwając w milczeniu, pozwalam, by to ono mówiło, by nawadniało serca mego grunt. Pozwólmy, aby to Słowo Boże nawodniło nasze serca i aby te serca mogły naprawdę żyć, naprawdę żyć, moi drodzy. Żyć, widząc nie tylko to, co doczesne, ale być zanurzone w tej perspektywie wieczności. Kochani, pozdrawiam Was jeszcze raz bardzo, bardzo gorąco. Życzę Wam pięknej pogody. Oby u Was było cieplej niż tutaj. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Pa!